Witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale Podwórkowiec. Dziś pokażę Wam, jak odkręcić nóż od kosiarki spalinowej. Moja kosiarka to kosiarka firmy N A K, ale we wszystkich kosiarkach, czy to spalinowych, czy w elektrycznych, wygląda mniej więcej tak samo. Zaczynamy od pochylenia kosiarki do tyłu i oparciu jej na prowadnicy. Nie przechylajcie kosiarki na bok i uważajcie na olej, który znajduje się w silniku. Dobrze jest postawić kosiarkę na przykład na stole, bo będzie nam łatwiej uzyskać dostęp do śruby. Do odkręcenia potrzebny będzie klucz. Najlepiej, żeby był to klucz oczkowy lub nasadowy. Mówię z własnego doświadczenia, lepiej nie używać klucza płaskiego, bo możemy obrobić śrubę. W moim przypadku jest to klucz siedemnastka. Samo odkręcenie jest bardzo proste. Jedną ręką przytrzymujemy nóż kosiarki, a drugą odkręcamy śrubę. Jak za chwilkę zobaczycie, mój nóż był bardzo stępiony i naprawdę wymagał naostrzenia. Po odkręceniu noża ostrzymy go. No ja niestety nie nagrałem samego ostrzenia, ale używałem do tego szlifierki kątowej i na koniec równałem pilnikiem. Oczywiście, jeżeli wasz nóż jest bardzo zużyty, można go wymienić na nowy, a to, jaki rodzaj pasuje do waszej kosiarki, znajdziecie w instrukcji obsługi urządzenia. Po naostrzeniu odkręcamy śrubę i przykręcamy zaostrzony nóż. Należy zwrócić uwagę na oznaczenia na nożu. Strzałka pokazuje, w którą stronę kręci się ostrze. Zazwyczaj napisy i oznaczenia powinny być od spodu na dolnej części noża. Po założeniu przykręcamy, przytrzymując jedną ręką nóż, a drugą dokręcamy śrubę. I już. Nasza kosiarka właściwie jest gotowa do użycia. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie. Raz jeszcze zachęcam do subskrypcji kanału i oczywiście, jak zwykle, zostawienia łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.